Cześć, witam wszystkich. Z tej strony Mikołaj Akwariowy. Chciałem Wam wszystkim życzyć z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku samych sukcesów w prowadzeniu Waszych zbiorników, żeby rośliny rosły jak szalone, ryby, żeby wszystkie były zdrowe, żeby było jak najmniej pękniętych baniaków i jak najwięcej prezentów związanych z akwarystyką pod choinką. Chciałem Wam też życzyć sukcesu w prowadzeniu Waszych kanałów i ogólnie chciałem Wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. A teraz oddaję głos Smokowi Akwariowemu. Trzymajcie się, hej! Cześć, witam wszystkich. Jak widzicie, w kadrze jest u mnie coś nowego. Mianowicie jest to kostka osiemnastolitrowa, którą dostałem od kolegi Roberta Włodarczyka. Więc jeszcze raz Ci chciałem, Robert, serdecznie podziękować. Docelowo ta kostka posłuży mi do dwóch rzeczy. Pierwszą rzeczą będzie próba rozmnożenia tutaj zbrojników. Jak widzicie, już tutaj jest ta moja sprawdzona para. Samiec sobie leży pod filtrem. Samica gdzieś tam się schowała w te rurki. Zostały tu wrzucone dopiero przed chwilą, także muszą się oswoić. Temperatura teraz w tej kostce wynosi jakieś dwadzieścia trzy i pół stopnia. W moim normalnym akwarium jest gdzieś około dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem z tego, co zostało tutaj przełowione. No i co, te stare rurki stamtąd przełożyłem tu. Kupiłem tutaj taki czarny żwirek. Poszła mi tu cała paczka, kupiłem trzy. Także tamte mi zostaną, bo jest jeszcze druga opcja, że po prostu jak nie wypali z tymi glonojadami, w tym akwarium będą tutaj może jakieś maks dziesięć do ośmiu sztuk endlerów i zobaczymy, jak to będzie szło, tak? Kupiłem tutaj też grzałkę. Na razie jest tak ustawiona, że prawie w ogóle się nie załącza. I tak ma być. Temperatura musi być chwilowo niższa. Jest też filtr, który tutaj, jak widzicie, robi duże zamieszanie, bo to jest Aqua Elfan jeden. Także jest, no przy glonojadach może być, przy endlerach już mógłby być problem. Zobaczcie, jak on tutaj miesza. Ustawił się tak na grzałkę, ta głowica jest już dosyć rozregulowana, bo ten filtr jest już naprawdę bardzo stary. Ale akurat dobrze, że tak się stało, bo ta woda rozbija się o grzałkę, trochę mi spowalnia nurt tej wody. Także jak widzicie, jest tutaj galante zamieszanie spowodowane przez ten filtr.
Na razie design tego akwarium nie jest jakiś mega fajny. Ma być taki, żeby po prostu zbrojnikom było dobrze. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi co do ich rozmnożenia, możecie mi pisać w komentarzach, bo zbrojniki po prostu jak mi się rozmnażały, a po tej parze mam już kilka młodych, to robiły to same. W ogólnym zbiorniku nigdy nie bawiłem się w jakieś specjalne przełapywania i tak dalej. Także nie mam akurat w tym temacie jakiegoś tam dużo pojęcia, tylko tyle co widziałem na filmach, co mogłem sobie przeczytać. No zobaczymy, jest świeża woda wymieszana ze starą wodą z tamtego akwarium. Ta woda już tutaj sobie stoi powiedzmy od kilku dni, jakichś trzech, jak dobrze pamiętam. No i właśnie przed chwilą przełapałem te zbrojniki. Na razie muszę się oswoić. Samica jeszcze niedawno gdzieś sobie tutaj chodziła po szybie, po tych tych, a po prostu jak zobaczyła, że zaczynam nagrywać, uciekła do którejś z tych rurek. A samiec sobie tam leży. No i chyba zaczyna się przystosowywać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? Stoi to właśnie na tym moim biurku, gdzie jest to drugie akwarium z moimi molinezjami, mieczykami i innymi. Przed chwilą też tutaj przełapałem kilka młodych. Jak widzicie, tutaj w tej donicy była kryptokoryna, ale ona poszła do Roberta Włodarczyka i kilka innych. Robert dał mi jakąś taką roślinkę, którą ja tu włożyłem, ale jak widzę, chyba się nie przyjmie. A nie wyjmuję i widzę, że molinezje sobie ją skubią. Co objedzą, to objedzą, będzie ich, a resztę po prostu usunę. Mam nadzieję, że może jeszcze to, co zostało w tej donicy, może, może się utrzyma, zobaczymy. Jeśli nie, to po prostu sobie wymyślę jakąś gęstą roślinę żywą, bo jak wiecie, na obecną chwilę to tutaj z żywych to jest tylko ten taki marny anubias, a reszta jest sztuczna. Ale myślę, że rybki już są od dłuższego czasu, ładnie mi tutaj rosną. Nic takiego się nie dzieje. Był taki okres, że, a to chyba z jednego właśnie miotu, większość tych młodych była taka jakby trochę wychudzona, popadała, co jakiś tam czas widziałem, że któraś rybka już tam biednieje, to po prostu wyjmowałem i usuwałem. Tam jak widzicie hasa sobie glonojad po szybie. Jeden, drugi jest jeszcze trzeci. Było ich wszystkich sześć, z tego co naliczyłem. Pad jeden zostało pięć. W tym akwarium są trzy, w tamtym są dwa. Z tych młodych właśnie po tej parze, którą tu przełapałem. Też widzę, że już zaczynają powoli sobie rosnąć, coraz większe są. Był taki okres, że myślałem, że nie rosną, nie rosną, ale teraz widzę, trochę wystrzeliły. Filtr musiałem przenieść z tej strony, bo tutaj by mi się nie zmieściło. Jest tak na styk właśnie. O, tu z biurkiem zostawiłem taką małą przerwę.
No i jeszcze docelowo ta lampka, zwykła lampka, która świeci mi tutaj w to akwarium, nie oświetli na pewno tego, ale już kupiłem przedłużacz na więcej oczek, złodziejkę jest tam z boku. Także tutaj też kupię jakąś najzwyklejszą chińską lampkę, żeby sobie ją powiesić tam gdzieś z tyłu na tym akwarium, na klipsa czy jak, żeby sobie świeciła i jakieś tam oświetlenie będzie. Na razie wygląda to tak. Z czasem na pewno się pobawię, jeżeli te glonojady mi tu nie wypalą. No to po prostu nie będę kombinował, tylko pobawię się w endlerki. Mówię, do takiej kosteczki to jest maksymalnie osiem dziesięć sztuk, więcej nie. Młode się odłapie, później sobie tam porobię jakieś selekcje tego i tak dalej. Dużo ludzi też mi pisze ostatnio pytania odnośnie właśnie, czy mogę trzymać w kostce czterdziestolitrowej mieczyki z molinezjami. No nie będę mówił, kto to pisał, kto wie, to wie. Nie polecam. Naprawdę w takich kostkach tego typu jak ta czy większa, no trzeba sobie trochę poczytać, tak? No mieczyk nie bardzo się nadaje do takiego akwarium, to jest ryba, która sobie lubi gdzieś popływać i tak dalej i rośnie duża, więc nie, nie polecam. Tutaj no to jest właśnie prawie czterdziestolitrowe akwarium, ono ma trzydzieści pięć, ale tu jest sam narybek, tu nie ma żadnej dużej ryby, wszystko co jest większe od razu trafia tam, a to jest po prostu miejsce, gdzie one sobie podrastają bezpiecznie, a już ten większe, o tak jak ta żółta, co tutaj płynie, po prostu będę miał czas, już będą odłapywane do większego zbiornika. Stamtąd już mam też zamówienie na te moje podrostki, idą i tak właśnie działa tu wymiana, tu, tu to jest tylko takie przedszkole. Gęsto obsadzone, fakt, że plastikowymi roślinami, ale jest. W tą donicę też będę chciał coś żywego tutaj włożyć, żeby to się też ładnie rozrosło. Teraz mam już sposób, o który wam pokazywałem w łapaniu ryb, także już się nie boję, że one gdzieś mi się tam będą chować, uciekać. Te zbrojniki też w sumie złapałem na podobny sposób, bo włożyłem sobie tabletkę właśnie koło siatki, one sobie podpłynęły, złapałem je w tą siatkę i łapanie w tamtej mojej sto osiemdziesiątce właśnie tej pary zbrojników zajęło mi gdzieś maks pięć minut, co myślałem, że no zajdzie długo. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Na razie no nic się nie dzieje, samiec sobie leży, chyba przystosowywuje się. No zobaczymy, co się stanie, czy będą młode, czy nie będzie. Na pewno będziecie mieli relacje, co tutaj się dzieje z tego zbiornika.
na bieżąco, czy on zostanie w takiej postaci, jakiej jest, czy po prostu te rurki razem z tymi glonkami sobie polecą do tamtego akwarium sto osiemdziesiąt, a tu sobie zacznę powoli urządzać, obsadzać, żeby to miało jakiś fajny wygląd i po prostu wrzucę tutaj te endlerki, gupiki, jak już ktoś mnie trochę ogląda, wie, że trzymałem dłuższy czas. Endlery też miałem, ale miałem tylko takie, żeby się miksowały z tymi normalnymi gupikami, nigdy się tam nie bawiłem w jakieś czyste odmiany i tak dalej. Także teraz jak będą tu endlery, to będzie to jedna jakaś fajna odmianka. Jak się będą mnożyć, młode jak sobie już trochę tam ogarną, popływają i tak dalej, będą przełapywane tu. Ewentualnie jeszcze wlecą do sto osiemdziesiątki, zobaczymy. Na chwilę obecną to będzie właśnie takie akwarium do wycierania się zbrojników. A jeżeli to nie będzie wypalać, to będzie tutaj malutkie gupikarium dla endlerków. Takie mam warunki, także nic większego tu już nie mogę wstawić. Ewentualnie jeszcze to akwarium, co pan Rybka tam wam pokazywał na, na filmie. Jest akwarium w tym pudełku. Jeżeli ono przyjdzie, no to to akwarium będzie większe od tego. Także to akwarium stąd zjedzie, a ja wtedy wstawię tutaj większe. Rybkom będzie lepiej, wiadomo, większe akwarium lepiej dla ryb. A to akwarium, nie wiem, albo sobie zostawię w razie czego, do jakiegoś takiego zbiornik techniczny, albo po prostu, nie wiem, może komuś też dam, tak? Zobaczymy. Także na chwilę obecną u mnie to na tyle. O, macie tutaj jeszcze, widzicie, zbrojnik sobie podpłynął, trochę już urosły. Teraz jest taki okres, że widać, że naprawdę rosną. Może to nie jest jakieś wow, bo pewnie u niektórych już by były dużo większe, ale jeśli uda mi się wytrzeć te zbrojniki tutaj, będzie mi to łatwiej na pewno wykarmić, jeżeli ten narybek tu zostanie, bo w ogólnym to jak wiecie, przy molinezjach i mieczykach, platkach to mało realne, że te zbrojniki dostaną to, co spadnie na dół, bo zaraz jest chłam ryb i wszystko zostaje wchłonięte w sekundę. Także tu na pewno będą lepsze warunki nawet do wykarmienia tego narybku. Dobra, na obecną chwilę ode mnie to by było tyle. Śledźcie kanał, będziecie wiedzieć, co się tutaj dalej dzieje. No i tyle. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku.